Cześć, pokażę Ci, w jaki sposób zarejestrować kartę Biedronki w taki sposób, abyś za każdym razem nie musiał wyciągać karty, a po prostu aby wystarczyło podać zwykły numer telefonu. Przy okazji, jeśli chcesz więcej takich przydatnych filmów, strzel łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. No ale dobra, co musimy zrobić, jeśli mamy chęć zarejestrować naszą kartę Biedronki wraz z numerem telefonu? Początkowo oczywiście wchodzimy do opisu tego filmu, gdzie znajduje się link do strony, za pomocą której zarejestrujecie kartę Biedronki. Jest to oficjalna strona mojabiedronka.pl. No i wchodzimy na tą stronę i tutaj mamy proces rejestracji. A wygląda on następująco. W pierwszej rubryce musimy podać numer karty, a znajduje się on na naszej karcie pod kodem kreskowym, którą otrzymaliśmy prędzej w sklepie Biedronka. Jeśli nie otrzymacie takiej karty, no to oczywiście musicie udać się do kasy i poprosić o kartę Biedronki, którą następnie zarejestrujecie tutaj wraz ze mną. A poniżej wpisujemy PIN, który znajduje się również obok tego kodu kreskowego, przeważnie jest to po prawej stronie na tej dużej karcie, no i on zawiera już tylko 4 cyfry. Także wpisujemy numer karty, PIN i wybieramy opcję zarejestruj. Gdy zarejestrujemy swoją kartę, mamy taki oto komunikat, czyli podstawowe informacje dotyczące przetwarzania naszych danych osobistych, które musimy aktualnie potwierdzić. Poniżej jeszcze musimy podać nasze dane, aby dokończyć rejestrację, czyli podać imię, nazwisko, numer telefonu, właściwie który będziemy podawali za każdym razem. Gdybyśmy chcieli przy dokonywaniu opłaty za nasze zakupy, po prostu zamiast karty podać numer telefonu. To jest dość komfortowa opcja, ponieważ czasami pakujemy dużo zakupów i nie zawsze mamy jak jeszcze wziąć, powiedzmy, kartę z portfela, więc po prostu podanie numeru telefonu wydaje się często łatwiejszą opcją. Do tego jeszcze mamy adres e-mail, hasło, no i oczywiście potwierdzenie regulaminu i tych wszystkich właśnie informacji dotyczących samego przetwarzania danych osobowych. No i gdy to zrobimy, to oczywiście wybieramy opcję zarejestruj. Gdy to zrobimy, możemy już na spokojnie zalogować się na naszym profilu za pomocą właściwie naszej karty, czyli po raz kolejny podajemy numer karty oraz hasło, natomiast sama karta jest już oczywiście jak najbardziej zarejestrowana. No i w taki oto sposób zarejestrujecie swoją kartę Biedronki. Jeśli ten film ci przydatny, strzel łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. Jeśli natomiast masz powyżej 13 lat i chciałbyś założyć darmowe konto w banku lub ktoś z Twoich znajomych, to w mBanku aktualnie trwa promocja i przy założeniu takiego konta z linku, który macie w opisie tego filmu, dostaje się 100 zł na start. W razie pytań śmiało można pisać na mojego maila, którego macie w opisie tego filmu.